Siema, siema, ja jestem DushiiMa, a ze mną jest...
D M T V.
I dzisiaj sobie pykamy w League of Legends. I co tutaj my mamy?
Tak, dokładnie.
Tutaj D M T V gra jaką postacią? Zaskocz nas.
No, Singedem, Singedem, ponieważ y, postanowiłem trochę urozmaicić grę i posta... no, nie, fu, powtarzam się. I postan... no, dobra. I koło fortuny wybrało za mnie.
No i tak właśnie było, kurwa, nie zmyślam. E, cóż, gra na Riven, czyli mogę powiedzieć e, easy top, easy top. E, ja gram na Zołzę. E, co tutaj może się wydarzyć? No kurwa, co sześć sekund będzie mi spierdalać zerki, ja będę misował wszystkim, e, dostanę gankę, dostanę po mordzie, e, skończy się dziesięć zero.
Wszystko.
Ale nie wiadomo dla kogo, nie wiadomo, bo to jest dopiero początek e, gry.
Oczywiście dla nas, no.
Oczywiście. Mamy fajne duo na bocie, Jinx i Thresh. A, serio to jest Thresh? Ja myślałem, że to jest Taric na początku. A, no to jednak...
Mi się wydawał jako sad, ten set w początku.
Aha, aha, no, no spoko, no może być i Thresh, kurwa, no jakby... Spoko, no. Dobra, e, co kupuje Zed? Zed kupuje taki miecz długi, widzowie. I kupuje trzy... Nie, kupię tam odnawialną, bo to w skali jakby gry mi bardziej odda, bo ja będę często korzystał z tej poty i często recallował. A jaki masz ty plan na swojego topa, jak go rozegrać?
No, nie wiem.
O!
Jestem.
Improwizacja, to lubię, tak, to lubię.
Tak, tak, dokładnie.
Dobra. A, na dżungli nie pomagamy, bo to Kayn, jemu się nie pomaga. Fu, znaczy, <laughs> to był roleplay oczywiście w Grand Theft Auto pięć.
Tak, tak.
Tak, tak, dokładnie. Dobra, może jakieś tutaj dzikie densy porobię sobie na ten, na rzece. Postawię warda i te sprawy.
No i przyjdziesz do mnie.
Nie, nie. Idę, bo tam invite'a dostali. Oho, oho, oho. Nie, first blood, first blood, kurwa, nie. Ej, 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 tu ja widzę potencjał. Yeah! Yeah, bitch.
Śmiesznie.
Przy tym świetnie wyglądałem.
Kurwa mać. E, widzowie, nie róbcie tego w domu. <laughs> E, o, odjebało trochę od y, kaski. Kurwa. Kurwa, troszkę mnie poniosło. Ale nobody is perfect, prawda? Nobody is perfect.
O Boże.
Okej, widzę, że problemy Najmana na ten, na naszych liniach.
Nie był to najlepszy pomysł.
Okej, okej. Ja już czuję się zmęczony tym meczem. Grając na tą Zozi. Kurwa. Last hitow... Kurwa, mam Zeda do last hitowania i nie umiem last hitować. Ja pierdolę.
S S.
Boże, jakby mi tutaj gang oddał. Naprawdę.
Pamiętaj, że jest S S.
Pamiętam, pamiętam. Kur... Jebana landryna.
No spokojnie.
Lambadzi... Lambadziara, lambadziara, kurde. Ty, jak ona nie dostała tego? Many, co tu się dzieje? Coś, coś tu... Kur... No nie wierzę w to, Zozi na mnie wygrywa, no.
Yy, Bel'Veth, Bel'Veth tu.
Velvet. Hmm. Boże, nie, aż się nie mogę doczekać, aż ona wbije swój zajebisty poziom i ten.
Ty, tak ci powiem, ten singlet nie jest zły.
Aha, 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 kurwa, aha, po prostu, aha, kurwa. Ja pierdolę. To jest kurwa takie unlucky, że ja pierdolę, naprawdę. Przecież to jest nieprawdopodobne, jakiego trzeba mieć pecha, no.
No masz pecha.
Kurwa. Ta Zoe, Zoe miała takiego loła. Ja pierdolę, ja pierdolę, ja pierdolę. Ja pierdolę, co tu się dzieje? Co tu się dzieje, widzowie, kurwa, nie wierzę w to. I jeszcze Kayn to wziął. Yeah. Idę na bota, kurwa. A chuj tam, a może, a może coś się uda. Zoe, kurwa, już ma dwa zero, co nie? Więc jakby...
No i fajnie.
O, G J, G J. Kurwa, a botlane jest cofnięty. No ja pierdolę! Ty no, stoję, co nie?
Co jest?
No kurwa, no ja pierdolę, no po prostu chuj mnie strzela, no po prostu stoję, kurwa, jak yy, pacan, co nie?
Co się tam dzieje?
Nic nie mogę zrobić.
No, no słyszę po, no słyszę po tej wiązance, no.
Kurwa, no. No stoję i mnie klepią, co nie?
Mm.
Nie wierzę w to po prostu. Permstun i chuj. Uuu, leje cię nieźle.
To.
O, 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 dobra.
Patrz, patrz na siebie, okej?
No dobra, dobra. Ale palwrota, co ty chcesz ode mnie?
Okay? No.
Zostaw mnie, zostaw mnie.
Mhm.
Bojówkarzu, zostaw mnie. Bojówkarzu, zostaw mnie w spokoju. Ja chcę żyć.
No, co tam? Co tam chciałeś?
Mówię, bojówkarzu, zostaw mnie w spokoju, daj mi żyć. Zostaw mnie. Ja ci nic złego nie zrobiłem.
Jednak Singed nie jest naprawdę taki zły. Może być.
Dobra, ja po prostu chyba muszę się farmić, bo nie ma, nie ma wyjścia, co nie?
No tak.
O. Bo ja bym mógł nawet R-kować, co nie? Ale co mi po tym, jak ona ma też R-kę?
Mhm.
I ona sobie ucieknie i ja niczym nie trafię.
No to. No to.
Albo? I? I nie wiadomo, widzowie, czy ona by zginęła. Nie, nie zginęłaby. Nawet, nawet... Ja...
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Boże, dobra, dobra, dobra. Po prostu nie umiem w to grać. Misklika zajebałem.
Rel.
Stary, misklika zajebałem, wszedłem pod towera, co nie?
Co?
Kurwa. <laughs> Bo wiesz, patrzę, zobacz, jak ona maloła, co nie?
No.
No na strzała jest, co nie? I ja takie, wiesz, chcę rzucić W, Q, E. A kliknąłem Q W. I patrzę, kurwa, jestem pod towerem, co nie?
Przeciwnik pokonany. Dwa trupy. Seryjny zabójca.
Mam nadzieję, że się mocno nafidujesz, bo ta Zoe będzie, kurde...
Dwa trupy.
Spokojnie, mamy tutaj fajnego Kane'a.
Ja jestem płaczkiem już, ja jestem już płaczkiem, ja już mam y, totalne low sanity. Y, psycha totalnie zeszła na, na zero, co nie?
No tak, no.
Boże, kurwa, <laughs> to będzie bolało. <laughs> Ile ona ma tam A P? siedemdziesiąt dwa, no niby nie tak dużo, ale przy jej skillach. Oj, oj. Oj, oj.
Chyba tragedia jednak, co?
O, o Jezus Maria, zdarzyła się awaria.
Dokładnie.
O kurde, po co walczyć, jak zyska na tym Z? Fajnie by tak było, Zedzik, wiesz, kurde. Mordko. Hmm. Zoe to próbuje jakichś no, różnych trików koreańskich. O, Bel'Veth już, kurde. A teraz ganka, jak ma tutaj enemy junglera. O, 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 fajny, fajna inicjatywa, Kayn.
No Kane jest spoko akurat.
Przeciwnik pokonany.
O, chuj.
Koniec serii. Pustoszenie.
Wróg sieje spustoszenie.
No. Halo, halo, Riot? Kurwa, co to jest jakiś assassin, co? Co on se popierdala, skacze jak małpa?
Ajajaj, ajajaj, Jezu, jak nie umiem grać tą postacią.
Nie, nie, nie. To, to do bana jest ta gierka, do bana jest. Tu się nie, to już...
No.
Ja nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, co tu się ma wydarzyć, kurwa, żeby coś się odmieniło. Ja już totalnie zintowałem mida. Zoe jest unstoppable, kurwa. W walce dwa na jeden nagle zrobiło się...
Nie do powstrzymania.
Zaraz z mida zejdzie Zoe.
S S ogólnie.
Dominacja.
Aha, farmę zabrał i poszedł.
Hm.
A ja na jednym skillu straciłem trzydzieści procent H P, znaczy dwadzieścia osiem procent, będąc dokładnym.
A, no widzisz.
Ajajaj, kurde, ajajaj. Mm, siwy dym, siwy dym w powietrzu widzę.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
No tak.
Bosko. Przeciwnik pokonany.
Bot też dobrze sobie radzi.
Oho, oho, oho. Zaraz będzie awaria. Już jest awaria tam na tym bocie.
Seryjny zabójca.
Okej, albo, albo.
Dwa trupy.
Okej.
O,
Okej. Fajne W P, naprawdę.
Sojusznik pokonany.
W P. Bierzmy tego Drake'a. Nie widzę przeciwwskazań, żeby go by nie zrobić. Naprawdę. Good job. Ej, no to super. Zoe padła, jestem szczęśliwy, bo jestem very happy z tego powodu. Odzyskałem nadzieję na tą gierkę.
no to się cieszę.
Okej. Dziękuję botlane enemy za przyjście i odwiedzenie mnie na midzie. Czy mogę poprosić mój bot o przyjście, a nie siedzenie na awku, na respie? Dziękuję.
Koniec serii.
B T W S S.
Okej, Bel'Veth zabiła Kane'a. Bywa, bywa. E...
Ej, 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 siwy dym, siwy dym.
Może tam pójdę do ciebie, co?
Więc to siwy dym, on mi wszedł pod ten flash, no, hex, hex, hex flashował.
Czekaj, patrz, zrobię takiego trika, że nikt się nie... Ile ona ma tam? cztery jeden. No dobra.
Dawaj, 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 ja tu jestem.
Wiem.
Okej, nie wiem, czy już tutaj podjedziesz w jakikolwiek sposób.
No farmę ci podkradę na przykład. Chodź, chodź.
Spoko. Dobra, ja przytankowałem to.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
No okej, nie, dobra. Kayn wchodzi. Trzeba kogoś wyłapać.
Przeciwnik pokonany.
Nie za bardzo mogę wchodzić, wiesz?
A ja mam wywalone.
Udało ci się zabić wroga.
Cieszę się.
Ej! Boże! Jak się przestraszyłem. Nie widziała mnie, jak do krzaków wchodziłem. Ja sobie uciekłem. Boże, jak pięknie.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Ja! Jaka to jest bestia z tej Riven.
Ta bestia od razu już. Ma tylko cztery trzy.
Koniec serii.
Okej, czy ja mam jakieś szanse na midzie?
Tak. Czekaj, zdążę? Zdążę? Zdążę.
Przeciwnik pokonany. Udało ci się zabić wroga.
Widziałeś to? To, to...
Legenda!
Nie, za takie akcje to lajki są.
Dushi ma moment, Dushi ma moment. Na dwóch H P-kach przeżyłem. Dobra, widzowie, to była oficjalna moja zemsta na Zoe. Jestem very usatysfa- bardzo usatysfakcjonowany z tego zabójstwa. Bardzo wiele mi wniósł ten frag. Jest mega, jest mega. E, Okej, czyli ja powinienem teraz budować taki przedmiot.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Spoko, budujmy go, jestem za.
Koniec serii.
Krwiożercza hydra, może być, może odda, może odda. Okej, tutaj będzie jakaś bitka. Okej, Dem, wchodzisz nieźle. Ojojoj, ojojoj, siwy dym.
Ja dziś na ten tak wszedłem.
Siwy dym.
Przeciwnik pokonany.
Ej, uciekaj!
Koniec serii.
Moja ereczka. Jaki perk stun.
Przeciwnik pokonany.
Dobra, fajnie.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Zabrakło trochę tutaj cyceków od Thresha. Tak na moje oko.
Wszystkiego zabrakło, mi się wydaje.
Niestety top jest puszowany.
Dobra. Ej!
Ale odwrotnie, nie, naprawdę jest
Ej, nasz botlane.
super.
Ej, nasz botlane fest oddaje. Naprawdę?
No ja wiem.
J G też oddaje. Czyli tylko w sumie ja nie oddaję w tym teamie tak, naj-, tak. Jako Zedzik. No bo ty to bardziej taka late game'owa postać, co nie? Bo teraz to trochę mało hapsa, musisz się mocno nałapać.
No ta.
Masz jeszcze Riven, która, no nie ukrywajmy, jest nieciekawą postacią nagrania.
I Riven gdzieś mi zniknęło, może ci iść na plecy.
O nie, kurde.
Do góry.
Nie zdziwiłbym się, szczerze mówiąc.
No widzisz.
Ach, kurde, Rivena. Oj, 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 Bel'Veth, Bel'Veth.
Ta, ma, ma bana.
Znowu ma bana, a ja nie wierzę.
Bo ja nie mogę. Trzymaj te diaksy.
Chowaj te diaksy, bo ja wychodzę.
Nie.
Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany.
No coś poszło nie tak.
O kurde. Jak on...
Chociaż ma więcej asyst od ciebie.
No dobra, dobra. Dobra, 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 dobra. Winny się tłumaczy.
Ale o asysty, no to tam wiesz.
O kurde! Co ta Jinx robi? Pa, pa jak strzela, pa jak strzela, pa jak strzela. Pyk, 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 pyk i nie ma tureta. Pyk, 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 pyk i nie ma enemy. Ej, bez kitu, pyk, pyk i nie ma enemy. O kurde! Chłopa nie ma! Ja!
O jest.
<laughs> Ja, ty! Ale oro ona robi.
Ile ona ma? Za szesnaście dwa, dobra.
szesnaście dwa. Ale oro. Oj, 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 oj.
Oj, oj, coś poszło, oj, coś tam nie poszło.
Ja muszę uciekać, sorry, ja jestem wyłączony z tej akcji. Ja broniłem Jinx swoją klatą, żeby ją uchronić. Wszyscy to widzieli, zostało to udokumentowane na moim wideo. Każdy to widział, że ja bronię A D C K z własną klatą.
Legenda.
No ja się tam popatrzę na nich.
Dwa trupy. Dwa trupy.
No, tureta dostała. O, fajnie, fajnie.
Koniec serii.
Koniec serii. Oj. Oj, oj, tak, tak powiem. Oj, oj. Bo bez... Czekamy na D C K.
Wielkie.
Dobra, chodź na topa, chodź na topa.
No tam.
A nie, bo ty masz loa.
To ja może... z- No właśnie, no właśnie.
Dobra. Dobra, dobra.
Drogi duszy.
Dobra, dobra. Drogi D M-ie, ja tutaj mi się wydaje, że nic nie wniosę do tego teamu. Więc muszę zdobywać jakieś obiektywy na mapie.
Rzucam długi cień z wyżyn społecznych.
Bardzo mi przydasz się tutaj, jak będziesz mi pomagał puszować.
Nie, popatrzę tylko.
O właśnie, o właśnie. Ej, damy radę ją zrobić? Damy radę, co nie?
No tak, no tylko niech wyjdzie.
Patrz, patrz, ja się schowałem w krzaczku, co nie? O, ej, dobra, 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 czekaj, odpuszczamy, odpuszczamy. Chodź, y, A D C, A D C. Project A D C. Challenge, y, chroni A D C K. Chroń A D C K z DushiiMą.
Koniec serii.
No, oni się wykładają z zero. A ja się sobie popatrzę, nie wiem, tu sobie przejdę.
Ej, dwa trupy!
No, tutaj nie zdążę.
Ej, bo on loa ma.
No to jak chcesz, to idź po nią. No.
Seryjny zabójca.
Essa.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Fajnie wiedzieć. Bardzo ta informacja zmieniła moje życie.
Nie no, jak zobaczysz sobie, obejrzyj to, obejrzyj to wideo, kurde, i ty widzu też oglądaj do końca. Co tu się wydarzyło? Taka... Myślałem, byłem pewien, co nie, już się pogodziłem z faktem, dobra, nie mam szans, co nie?
Przeciwnik pokonany.
Nie mam szans. A jednak, a jednak udało mi się.
No, widzisz.
Pokonałem, więc jakby widzowie pamiętajcie, wierzcie w siebie do, do, do końca.
Pustoszenie.
Dobra, jest asystka.
Yeah, jest frag, jest frag, oddaję mi. Dobra, kocham, kocham, kocham botlane, kocham botlane i A D C-ki.
O, podebrany ładnie.
Przeciwnik
Ja, jakie tu oro się dzieje, co nie?
Sojusznik
Oni znikają pod towerkiem przy tej Jinx.
No.
dwadzieścia jeden trzy.
Oj.
Aj, oj, zniknęliśmy.
No to mis, mis.
Nic. Mamy nadzieję, że da radę sobie. Daje, daje radę.
No to,
<laughs> Ależ oddaje posiadanie bota.
że oni jeszcze nie poddali.
Bez kitu. Ej, no bez kitu.
Ja bym się już załamał. Znaczy nie, no grałbym do końca, wiadomo.
Poddali się. G G. G G.
A, widzisz.
S Smith. G G S Smith.
Widzisz, mówiłem.
Dobra. Dziękuję bardzo za oglądanie. Ze mną, z wami był DushiiMa i D M T V. Yo, yo, siemanko.